Wszystkich zachęcić do uprawiania właśnie takiego sportu jak narciarstwo. Mimo tego, że mamy daleko do Wisły czy do innych stoków, naprawdę warto. W każdym wieku, nie patrzeć na wiek. Wszystkim jeszcze raz gorąco zachęcam.
Szanowni Państwo, znajdujemy się na stoku narciarskim Soszów w Wiśle Jaworniku. W dniu dzisiejszym odbywają się zawody piąte Mistrzostwa Kietrza o Puchar Starosty Głubczyckiego. No już piąte, a więc malutki jubileusz. Cieszymy się, że mamy dzisiaj wspaniałe warunki atmosferyczne. Śnieg jest nieco ciężki podobno, tak już koledzy, którzy zjeżdżali, mówią, że no warunki trochę będą ciężkie, ale myślę, że pogoda przede wszystkim nam dopisuje. Z tego się ogromnie cieszymy. Frekwencja. Piąte jubileuszowe, ponad 50 osób, zawodników, którzy będą uczestniczyli w dzisiejszych zawodach, z czego oczywiście jesteśmy bardzo też zadowoleni, bo jednak to pokazuje, że zapotrzebowanie na tego typu imprezy sportowe w naszym przynajmniej regionie jest. Cieszy się to coraz większą popularnością, z roku na rok ilość zawodników zwiększa się. Dzisiaj czeka nas zjazd trasą narciarską przygotowaną przez szkołę narciarską Nowa. Zawodnicy pokonają dwukrotnie trasy zjazdu. Będzie liczony suma czasów osiągniętych w dwóch przejazdach. No i będzie to piękna rywalizacja sportowa.
Dzień dobry.
Chciałem wszystkich serdecznie przywitać w imieniu Kietrzańskiego Towarzystwa Kulturalno-Sportowego Gryf i oficjalnie zaprosić do udziału w zawodach wszystkich. Życzę wszystkim jak najlepszych wyników, wszystkiego, co byście sobie sami chcieli. Wygrać, wygrać, wszyscy raz wygrać.
Ja witam serdecznie na piątych jubileuszowych już zawodach Mistrzostwach Kietrza w narciarstwie alpejskim. Tym razem o Puchar Starosty Głubczyckiego i tu można gorący aplauz. <laughs> Pozdrawiamy starostę oczywiście z tego miejsca. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców gminy Kietrz, mieszkańców Raciborza, Głubczyc, mieszkańców Radomska, którzy również uczestniczą w tych zawodach, na których zawsze możemy liczyć. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem, że coraz więcej nas jest. Rokrocznie ta liczba zawodników uczestniczących w zawodach zwiększa się, więc tym bardziej jest to dla mnie powód do satysfakcji. Ja wam życzę ze swojej strony udanej imprezy, bardzo dobrych wyników, powodzenia na trasie, niech zwycięży najlepszy, niech to nie będzie nikt z Dobuchów, <laughs> bo oni są od 5 lat zwycięzcami, od 4, przepraszam. Żartuję oczywiście. Każdy walczy o jak najlepszy wynik. Życzę wszystkim powodzenia i niech wygra najlepszy.
Pierwszy zjazd gorzej wygląda niż się zjeżdża. Myślę, że drugi raz będzie lepiej.
Jesteśmy mieszkańcami gminy Kietrz, miejscowość Dzierżysław, tutaj miejscowość Kietrz. Kietrz. No, ciężki zjazd, warunki ciężkie, ale jesteśmy dobrej myśli.
Jestem zadowolony z pierwszego zjazdu i organizacja jest super.
Zawody są super. Przyjechaliśmy z Raciborza, z Kietrza, szwagier właśnie jesteśmy razem. Jesteśmy, ja przynajmniej drugi raz, ale tak.
Nie, my nie jesteśmy razem, mamy swoje żony.
<laughs> Dobrze, jest super. Ogólnie warunki mogło być trochę mrozu więcej, ale jest świetnie. Dziękujemy ślicznie.
Fajnie się jedzie, są fajne warunki, troszeczkę śnieg mokry, trzeba uważać. Właśnie wypadłem na drugiej bramce, ale myślę, że czas poprawię w następnym zjeździe. Pozdrawiam.
W piątych mistrzostwach Kietrza w narciarstwie alpejskim, które w tym roku zostały rozegrane o Puchar Starosty Głubczyckiego, którego serdecznie witamy. Dla gości spoza gminy Kietrz może przedstawię pan starosta głubczycki Józef Kozina. Szanowni Państwo, kategoria najmłodsza kobiet K1. Tutaj w tej kategorii mamy również medale pamiątkowe dla uczestników i zapraszamy do nas Huczek Amelię. Zbieżność nazwisk przypadkowo, nie ma koligacji rodzinnych. Miejsce czwarte, zapraszamy Karolinę Pilch. Również pamiątkowy medal za udział. Gratulujemy serdecznie. I teraz zwycięzcy, miejsce trzecie. I tu zaprosimy już starostę Głubczyckiego o wręczenie nagród. Ja się usuwam w cień. Bardzo prosimy, zapraszamy Esterę Mistrzak. Gorące brawa. Zwycięzcy otrzymują pamiątkowe statuetki oraz medal. Nie, nie, medal tu jest w kartoniku. Stacja. Piękny medal. Gorące brawa dla trzeciego miejsca. Drugie miejsce Emilia Karpina. I miejsce pierwsze Pilch Martyna. Zapraszamy. Za miejsce pierwsze pamiątkowy puchar starosty Głubczyckiego.
Dziewczyny, prosimy, obróćcie się do nas. Pamiątkowe zdjęcie. Miejsce trzecie. Stępień Bartosz. Gorąco zapraszamy gorącymi brawami Bartosza. Bartosz, proszę bardzo. Trzecie miejsce. Miejsce drugie z czasem 38 sekund 30. Koba Szymon. Zapraszamy Szymona.
To ty grzeczniejszy się zrobiłeś teraz, tak? Mniejszy na nartach, to dobrze.
Ten medal sobie na tej smyczy przypniesz ładnie, dobra?
I miejsce pierwsze Buch Filip. Zapraszamy. Podejdą, wymienią wszyscy. Filip, proszę bardzo. Przystępujemy do dekoracji kategorii kobiet Open. Kategoria K2. Już mam dziękuję, panie starosto. Miejsce trzecie. Huczek Katarzyna. Zawodniczka osiągnęła rewelacyjny czas 40 sekund 70. Myślę, że w tych warunkach bardzo dobry czas osiągnęła. Chociaż różnica między trzecim a pierwszym 10 sekund. Miejsce drugie. Motyka Aleksandra. Serdecznie gratulujemy. I miejsce pierwsze. Za bardzo dobry wynik czasowy, 37 sekund. Kościańska Jolanta. Panie wiceprezesie, proszę nie przedłużać. Dziewczyny, chodźcie bliżej. Wspólne zdjęcie. Kategoria M2. Kategoria mężczyzn do wieku 15 lat, powyżej 15 lat. Czyż Tobiasz, miejsce trzecie. 33 sekundy 8 dziesiętnych. Miejsce drugie, Jabłoński Kacper. Różnica między pierwszym a między trzecim a drugim miejscem 0,4, także naprawdę minimalna różnica czasowa. I miejsce pierwsze, tradycyjnie, nie chce mi się już powtarzać, Dobuch Paweł!
Przystępujemy do szybkiej dekoracji kategorii M3. Pogwizd Tomasz. Gorący aplauz. Gorące brawa. Miejsce drugie. Przybył z daleka, wstał o 4 rano, żeby móc z nami zjeżdżać. Sztagreciak Robert Radomsko. I miejsce pierwsze, mieszkaniec Kietrza, Ludwik Marek. Czy pan Marek jest z nami? Pana Marka nie ma, ale oczywiście puchar przekażemy. Seniorzy, miejsce trzecie, Konopka Marian, gorące brawa. Uczestnik wszystkich naszych zawodów, naprawdę wielkie brawa. Miejsce drugie. Miejsce drugie, Szecówka Tadeusz. Gorące brawa. Przedstawiciel Sosnowca jeszcze. Tylko do pani. Sosnowiec zaprzyjaźniony z Kietrzem oczywiście. I miejsce pierwsze, to już jest taka rutyna, wiadomo, mieszkaniec Kietrza, ulica Raciborska, ojciec jednego już zwycięzcy, Arkadiusz. Adept. O proszę, nauczyciel. Arkadiusz Buch, serdecznie gratulujemy. Dobuch, przepraszam, Dobuch! Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Arka Bucha, który jest naszym informatykiem rewelacyjnym. Powolutku nasza dekoracja dobiega końca. Została nam ostatnia kategoria. Po raz pierwszy przeprowadziliśmy również zawody w kategorii snowboard. Miejsce trzecie, przepraszam, miejsce czwarte i medal za udział. Zapraszamy Pawła Wiktora. Miejsce trzecie. Walczył wytrwale. Nawet widziałem rana cięta na nodze, ale twardy zawodnik. Ukończył bieg. Kacper Mistrzak. Miejsce drugie. Jabłoński Szymon.
I miejsce pierwsze. Czytam nazwisko i nie dowierzam. Znowu Dobuch. Arek, czy ty masz dwóch synów? Jeden jest mój! Ale jest ojciec. Dobuch Marcin, miejsce pierwsze. Gorące brawa.
Oj, panie Marianie, jak tu przyjemnie. Nie? Bardzo nawet.
Szanowni Państwo, zakończyło się losowanie nagród, które było taką naszą niespodzianką dzisiejszych zawodów, a ta niespodzianka mogła się ziścić dzięki wkładowi sponsorów, którym serdecznie chciałbym podziękować. Dzięki wsparciu firmy Agroeko, Biochemu, Banku Spółdzielczego, dzięki ich zaangażowaniu i takiemu naprawdę mocnemu wsparciu naszych imprez sportowych, bo nie tylko tych imprez, to chciałbym serdecznie podziękować właśnie tym ludziom, którzy myślę, że są z nami cały czas, uczestniczą w naszych inicjatywach i za to bardzo serdecznie im dziękuję. Jeszcze raz dziękuję gorąco wszystkim sponsorom.
Nocny reflektor, teren przeczesuje owo światło. Ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie, to zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej, czy nie wierzę.
Ostatnia noc, jutro będę tam, ale na razie ciągle jestem tutaj. Nie mogę leżeć, a nie mogę stać. Na Nocny reflektor, ten przeczesuje owo światło, to jak ja dobrze znam. Nigdy nie gaśnie to, zawsze obserwuję, nie wiem czy wierzę.
Się, bo w telewizji będzie.
Zawsze się lepiej zdobywa pierwsze miejsce, gorzej się broni ten zdobyty puchar. Dlatego też dzisiaj stało się jak się stało. Młodość idzie młodość, a my niestety postaramy się, żeby nie zawieść wasze nadzieje za rok i będziemy piąć się pomimo tej wpływu młodości, żebyśmy jak najwyższe miejsca zajmowali. Dziękuję.
Jeżeli nie będzie dobuchów, to będą szanse wyrównane.
Po raz trzeci uczestniczymy w tych zawodach, jesteśmy bardzo zadowoleni, kibicujemy ile sił mamy i każdemu, nie tylko tym najstarszym, ale od najmłodszych do najstarszych.
Będzie się działo, będzie będzie głośno, będzie radośnie, znów zatańczymy razem całą noc. Dlaczego ja Boga pytał się, naprawdę czy lepiej nie mogę mieć. Rozłożył ręce, chyba tego chce, jego oczy mówią rzecz. Raj, którego nocą pragniesz daj, ja to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę, lecz, proszę, graj. Raj, którego nocą pragniesz daj.
Ja to niebo to raj. I proszę cię, proszę leć, proszę gnaj.
Kraj, którego nocą pragniesz tak.
Jak ja to niebo to raj. I proszę cię, proszę leć, proszę gnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak. Jak nie, to niebo to raj. I proszę cię, leć, proszę gnaj.
Siną dal, siną dal, to dla Kasia, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal, dla Kasia, który odszedł siną dal. Spisany rejent
Rosną i kwitnie miesiąc maj. Pytasz ją,
Żyjesz tak lojalnie,
rzecz jasna, bez kocha się, który siną dal. Siną dal, siną dal. Kasia, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal. Tak kocha się, który odszedł siną dal.